Właśnie jestem w drodze do azerbejdżańskiego supermarketu i właściwie hipermarketu. I postanowiłam pokazać Wam, co tam kupię. Są to takie produkty, które moim zdaniem warto kupić, kiedy jest się w Azerbejdżanie, w Baku czy w innym mieście. No i mam nadzieję, że ktoś na tym skorzysta. Dobrze się złożyło, bo akurat pokończyły mi się zapasy, więc fajnie, że mogę zrobić taki filmik. Część drogi przemierzam na nogach, bo lubię spacerować, a później zabiera mnie mój zaufany pan taksówkarz, który zawiezie mnie do centrum handlowego, w którym ów hipermarket się znajduje. Dobra, zaraz wysiadam, droga minęła bardzo szybko, nawet nie zdążyłam się zorientować, kiedy dojechaliśmy. Zaraz zapłacę i wychodzę do centrum handlowego i pokażę Wam, co tam w centrum handlowym się znajduje. Straszny tu jest tłok i ciężko cokolwiek nagrywać, ale zobaczcie, że jak się wchodzi do supermarketu, to trzeba przechodzić przez takie bramki. Znaczy nie do supermarketu, tylko do centrum handlowego. Nie wiem, cały czas mi się coś tutaj myli. No, ale w każdym razie trzeba przejść przez takie bramki, jakie widzicie z tyłu. I czasem nawet ochrona prosi o to, żeby pokazać zawartość torebki. No, także ciekawie. W każdym razie to, co się rzuca w oczy, to jest bardzo rozbudowany dział warzywno-owocowy. Ciągnie się aż tam. I są tutaj różne ciekawe owocki. Jednym z nich na przykład jest feijoa. To jest feijoa. I z tego robi się bardzo dobre kompoty i konfitury, które podaje się do herbaty. Te konfitury oczywiście. Nie sposób sobie odmówić zakupu takich pięknych granatów, więc biorę. Chleb tradycyjny wygląda właśnie tak, ale ja nie kupuję takiego chleba, ja sobie kupuję zazwyczaj lawasz i zaraz Wam pokażę, jak lawasz wygląda, jeśli będzie tutaj. To jest coś takiego właśnie, bardzo cienki i delikatny. Uwielbiam jeść z nim warzywa, podsmażać go na patelni właśnie z warzywami w środku. Bardzo dobra rzecz, biorę. Tutaj widzimy tradycyjne azerbejdżańskie słodycze. Symbolizują słońce, baklawa to gwiazdy. Jest jeszcze taki małe coś w kształcie księżyca, to jest chyba to. Bardzo smaczne, ale ja na razie sobie odmówię. <laughs> Nie mogę jeść tyle słodyczy. No i przechodzimy właśnie do pysznych azerbejdżańskich herbat. Są tutaj przeróżne herbaty do wyboru. Ja najbardziej lubię te Azerczaj, głównie czarne, bez żadnych dodatków smakowych, czyli właśnie te. No ale są także z dodatkiem różnych ziół. Do herbaty w Azerbejdżanie podaje się konfitury, bardzo słodkie konfitury i właśnie mi zabrakło, dlatego ja sobie wezmę konfitury z białych czereśni. Jeszcze chciałam kupić figowe, ale nie widzę ich tutaj teraz. Tutaj są na przykład konfitury z feijoa, ale mam je jeszcze w domu. Kupiłam jeszcze cukier do herbaty. Jak widzicie, jest w takich kawałkach. One są dużo twardsze niż te kostki w Polsce. I herbatę pije się z nim w taki sposób, że wkłada się taki kawałek cukru do buzi i zapija gorącą, gorzką herbatą. Tak, i jeszcze kawior z bakłażana. Tu są przeróżne przetwory z bakłażana, dalej też z papryki, pomidorów o bardzo, bardzo dobrym składzie. Tylko warzywa, sól i pieprz. I właśnie ja używam tego kawioru do smarowania lawasza i jem go sobie właśnie z innymi warzywami podsmażony. Jest przepyszny. Azerbejdżańskie sklepy uwielbiam również za to, że można w nich kupić kompoty. Istnieją różne wersje smakowe. Tutaj na przykład jest kompot z feijoa. To jest chyba pigwa. Są wiśnie, brzoskwinie. Ja dzisiaj biorę wiśniowy. Wszelkiego rodzaju orzeszki, bakalie, suszone owoce są pierwsza klasa w Azerbejdżanie. Ja bardzo lubię tę mieszankę, jeśli chodzi o takie kupne w paczkach. Okej, z tych rzeczy, które chciałam Wam pokazać na dziś, to chyba tyle. Dlatego kieruję się już do kasy i odezwę się z domu. Dobra, to nie było wszystko, bo po drodze natrafiłam jeszcze na wino z granata i pan sprzedawca powiedział mi, że podobno jest bardzo, bardzo dobre i popularne, typowo azerbejdżańskie, więc chyba się skuszę. Teraz już idę naprawdę do kasy.
Jestem już w domu, tak prezentują się zakupione przeze mnie produkty. Mamy tutaj dwa granaty, parę kulek feijoa, konfiturę z białych czereśni, tak zwany kawior z bakłażana, mieszankę orzechów i bakali, kompot wiśniowy, wino granatowe, cukier i parę placków lawasza. Za wszystko w przeliczeniu zapłaciłam około 48 zł. Jeżeli będziecie kiedyś w Azerbejdżanie i będziecie mieli okazję spróbować któregoś z tych produktów, to serdecznie polecam. A teraz już się żegnam i życzę miłego dnia. Pa!